Siemanko, z tej strony Mateusz z Zaprogramuj Życie kropka p l. W tym odcinku zajmiemy się połączeniem naszej aplikacji z Apache, utworzeniem bazy danych MySQL i połączeniem jej z naszym sklepem. Zapraszam! Nasz poprzedni odcinek zakończyliśmy mniej więcej w tym miejscu, w którym testowaliśmy sobie nasze lokalne środowisko już ze skonfigurowaną aplikacją. Testowaliśmy sobie, w jaki sposób wpływają zmiany, które można poczynić tutaj w kodzie na naszą aplikację, która wyświetlana jest już w przeglądarce. Jak widać, ta aplikacja jest dostępna pod tak zwanym localhostem. W tym momencie mamy wpisany adres I P lokalny, możemy to zamienić na localhost i w połączeniu z portem osiem tysięcy, na którym nasłuchuje nasz serwer Laravela. Fajnie byłoby, gdyby nasz serwer i nasza aplikacja nie było dostępne pod localhostem czy pod adresem I P, tylko żeby miało przypisaną jakąś domenę. Do tego celu wykorzystamy sobie właśnie nasz serwer Apache, dzięki któremu będziemy mogli sobie skonfigurować taką lokalną domenę, y, która będzie rozpoznawalna tylko przez nasz komputer lokalny i będzie to zamiennik dla naszego localhosta. Żeby coś takiego skonfigurować, musimy wprowadzić pewne ustawienia w naszym serwerze Apache. Czym się teraz zajmiemy? Y, ja, podobnie jak ostatnio, uruchomię sobie mój program phar, w którym będę sobie modyfikował pliki. I to, co potrzebujemy zrobić, to przejść do katalogu instalacyjnego naszego xamppa, katalog Apache i tam jest taki katalog conf extra. Musimy tutaj znaleźć taki plik o nazwie H T T P D vhosts. Co tutaj należy wpisać? Najpierw trzeba wejść oczywiście w tryb edycji. Ja sobie to podzielę na prawy ekran. Konfiguracja będzie bardzo podobna do tej, którą tutaj mamy podaną jako przykład w wersji zakomentowanej, ale zależy mi na tym, żeby pokazać też, w jaki sposób szukać informacji w Google i jak zadawać pytania. Oczywiście najlepiej jest pisać w języku angielskim, bo wtedy jest największe prawdopodobieństwo, że znajdziemy po prostu to, czego szukamy. I w tym przypadku też kluczowe jest, żeby szukać informacji na temat konfiguracji dla Apache dwa cztery. Wersje wcześniejsze y, troszeczkę miały inne te y, parametry konfiguracyjne, przez co mogą być niekompatybilne i może Wam nie zadziałać to, w jaki sposób ja to zrobię i w jaki sposób ja to skonfiguruję. Także kluczowe jest to, że ja w mojej wersji działam na dwa cztery i dla takiej wersji będę właśnie konfigurował tego Apache i te virtual hosty. Przejdźmy do naszego Google'a i zadajmy odpowiednie pytanie. How to set Default virtual host mm, on Apache dwa. Pokazał nam się pierwszy link i on jest DigitalOcean. Bardzo polecam w ogóle ten portal i, i, i tą stronę, bo bardzo dużo y, fajnych y, poradników i takich tutoriali w formie tekstowej jest tam y, zawartych. Wystarczy, że to sobie przekopiujemy, wkleimy do nas. W server name wpisujemy tak naprawdę nazwę tą domeny, którą ustawimy sobie, pod którą będzie działać nasza aplikacja. U mnie będzie to shop kropka test. Kluczowa informacja jest w sumie też taka, żebyście konfigurowali sobie te domeny z końcówką test, ponieważ w innych przypadkach ustawienia lokalne mogą nie działać poprawnie. Jeżeli wpisałbym tutaj shop kropka p l, prawdopodobnie to nie zadziała. Test jest takim dedykowanym rozszerzeniem dla domeny, które właśnie jest przeznaczone na działanie lokalne aplikacji. W server alias wpisujemy sobie również shoptest i możemy sobie wpisać www shop, shoptest. Teraz tak, w server admin to tutaj podaje się maila, do którego mają ewentualnie zostać wysyłane maile w przypadku jakiejś awarii albo jeżeli jakieś błędy będą się generowały przez, przez Apache'a. My tego nie potrzebujemy, możemy to spokojnie usunąć. W document root podajemy ścieżkę do głównego katalogu z plikami, które mają być widoczne dla przeglądarki. W naszym przypadku to jest katalog public w naszym projekcie Laravela, więc taką ścieżkę też trzeba dodać. Directory, on odpowiada za nadawanie ustawień per ten konkretny już katalog public. Omówmy, co tutaj jeszcze jest zawarte. W Options Indexes określamy, że w momencie, kiedy nie będzie żadnego pliku, który mógłby zostać wyświetlony, pojawi się taki listing, taka lista zawartości tego katalogu public. Nam to nie jest potrzebne, więc możemy to spokojnie wyrzucić. Follow symlinks oznacza, że jeżeli katalog jest linkiem symbolicznym, to powinien przejść po tym linku do miejsca, w które, na które on wskazuje. Mamy takie ustawienie require all granted. To oznacza właśnie, że cały ruch, który tutaj trafia i do tego katalogu public, jest uprawniony do tego, żeby wyświetlać tą zawartość i żeby uzyskać odpowiedź w formie działającej strony. Na ten moment sobie zakomentujemy to, żeby pokazać, że to ustawienie jest konieczne do tego, żeby nasza aplikacja lokalna działała. Przeskoczmy jeszcze niżej. Error log, no to jest wskazanie miejsca, gdzie mają zapisywać się logi serwera. Ja sobie tutaj wpiszę shop myślnik test kropka log. Aha, tu zrobimy jeszcze myślnik error, a tutaj shop test access log i jeszcze zrobimy tak jak w przykładzie do góry. Zrobimy to w cudzysłowie i tutaj zrobimy podobnie i powinno być dobrze. W tym momencie wszystkie błędy albo informacje, które będzie generował Apache, będą trafiać do tych plików z logami. Także ten plik sobie zapisuję i przechodzimy do ustawienia kolejnego pliku, który jest równie ważny z punktu widzenia Apache. Wyjdźmy z tego, wyjdźmy sobie poziom wyżej. Interesuje nas taki plik H T T P D conf. To jest główny plik konfiguracyjny naszego serwera Apache, do którego teraz musimy wejść i odnaleźć taką linijkę H T T P D vhost conf. To jest ścieżka do pliku, który przed chwilą konfigurowaliśmy i do którego dokładaliśmy mm, te linijki związane z ustawieniami i kierowaniem ruchu do naszego serwera Laravela. Może się tak zdarzyć, że ta linijka będzie zakomentowana. Jedyne, co tutaj trzeba zrobić, to wejść do tego pliku i jeżeli jest hash na początku linijki, to ją, to usunąć tego hasza i zapisać plik. Ta linijka oznacza, że w momencie, kiedy serwer Apache jest wystartowany, to on odczyta sobie tą konfigurację właśnie z, te, z tej ścieżki, z tego katalogu i z tego pliku. Jeżeli ona byłaby zakomentowana, to mimo że wprowadziliśmy tę konfigurację przed chwilką w tamtym pliku, to one byłyby nadal niewidoczne z punktu widzenia Apache. Jest odkomentowana, więc to jest w tym momencie najważniejsze. Możemy sobie wyjść z tego pliku. Oczywiście musimy sobie uruchomić nasz serwer Apache. Do tego będzie nam potrzebny nasz xampp. Dlatego uruchommy go sobie i uruchommy naszego Apache. W tym momencie, jeżeli wpiszemy shop test, nic nam to nie da, bo nie ma podstawowej informacji zawartej nasz, na, nasz komputer, nasza jakby sieć lokalna w komputerze, czyli nie umie rozpoznać tej nazwy domenowej shop test. Trzeba ją dodać do takiego pliku z lokalnymi domenami i wszystko powinno zadziałać. Zobaczmy, jak to się potoczy. Nasz plik z lokalnymi ustawieniami możecie znaleźć w katalogu Windows System trzydzieści dwa Drivers i tutaj jest et cetera. I tu jest taki plik hosts. To, co należy zrobić, to wejść w, w tryb edycji, skopiować sobie jedną z linii i dodać po prostu odkomentowany rekord, w którym pokazujemy, że nasz lokalny adres I P sto dwadzieścia siedem zero zero jeden wskazuje na domenę shop, na naszą domenę shop test. Plik został zapisany. I jedyne, co w tym momencie trzeba zrobić, a sprawdźmy, czy zadziała bez restartu Apache. Zadziałało. Y, ważne jest, żeby zapamiętać, że wszystkie zmiany, które są robione w plikach Apache, y, wymagają restartu serwera, czyli za każdym razem, jak zmieniamy coś w plikach H T T P D, trzeba zrobić stop i start, żeby te konfiguracje na nowo zostały zaczytane. W tym przypadku nie zmienialiśmy plików związanych z Apache, tylko to były, y, pliki systemowe, dlatego nie trzeba było nic zmieniać i, i nie trzeba było nic restartować, y, w ramach naszego serwera Apache. Y, to jest ta sytuacja, o której mówiłem. Tam zakomentowałem jedną linijkę, przy której mówiłem o dostępności do zasobów w katalogu public. Przez to, że ta linijka jest zakomentowana, serwer Apache blokuje ruch i jakby pokazuje, że ta ścieżka jest zablokowana, zabroniona, użytkownik nie może się tam dostać. My jednak chcemy się tam dostać i chcemy, żeby to działało poprawnie. Dlatego wchodzimy jeszcze raz do tego pliku vhost conf, wchodzimy w tryb edycji i robimy odkomentowanie linijki. Zapis pliku, możemy teraz z niego wyjść i jedyne, co teraz trzeba zrobić, y, upewnimy się jeszcze przed tym, y, strona nadal jest niedostępna, także trzeba, y, uruchomić nasz serwer Apache jeszcze raz, a tak naprawdę go zrestartować, czyli zatrzymujemy, uruchamiamy i jest, jest on dostępny. Y, Jak widać, pod naszą domeną ShopTest, nasza lokalna domena, jest, y, pod nią skonfigurowany już na, nasz sklep, nasz, nasz projekt z Laravelem i, y, tak naprawdę mamy w tym momencie dwa, y, sposoby uruchomienia tego projektu. Jeden to jest przez serwer Apache, przez naszą lokalną domenę, a drugi to jest bezpośrednie uruchomienie serwera z, y, poziomu projektu i nasłuchiwanie na porcie osiem tysięcy, tak jak teraz. Jak ja sobie odświeżam tą stronę, to ona wciąż działa, ale przejdźmy sobie teraz do naszego projektu i, y, a w zasadzie do, do miejsca, w którym ten serwer został uruchomiony, czyli może to też być terminal.
Zatrzymuję sobie ten serwer, odświeżam stronę i widać już, że mieli. Strona mieli i nie jest w stanie osiągnąć odpowiedzi, przez to, że serwer został zatrzymany. Witryna jest nieosiągalna i nie będzie już działać w tym momencie pod, pod tym portem i, i pod tym localhostem. Serwer musiałbym uruchomić na nowo i dopiero wtedy ona by zaczęła działać. Ale jeżeli mamy już skonfigurowanego naszego Apache'a, to jest to zbędne działanie, jest to niepotrzebne. Możemy jeszcze sobie zrobić taki test. Jak widać, cały czas strona nasza działa. A jeżeli zatrzymam sobie ten nasz serwer Apache i restartuję tą stronę, znowu witryna jest nieosiągalna. Przez to, że mimo że domena jest znana, to jest, następuje próba znalezienia serwera webowego, serwera W W W, który byłby w stanie odebrać ten request z przeglądarki i przekazać go do, do serwera naszego aplikacyjnego, do, do naszego Laravela, żeby potem uzyskać odpowiedź i wyświetlić ją w formie tutaj strony na, w naszej przeglądarce. Z racji tego, że ten serwer jest zatrzymany, to nie działa to poprawnie i, i, no i nie ma prawa zadziałać, dlatego serwer uruchamiamy jeszcze raz. Odświeżamy sobie stronę. Jak widać, wszystko pięknie działa. Mamy naszą aplikację połączoną już z Apache. Warto byłoby zająć się bazą danych, czyli taką przestrzenią, w której będziemy przechowywać informacje związane ze sklepem, z, z danymi, które będą przez naszą aplikację przechodzić. W tym celu musielibyśmy sobie założyć taką bazę na naszym serwerze. Uruchamiamy nasz serwer bazy danych i uruchamiamy naszego phpMyAdmina, o którym też mówiłem dwa tygodnie temu. Żeby dodać sobie nową bazę danych, klikamy po prostu tutaj jako nowa. Wpisujemy sobie nazwę bazy, u mnie to będzie po prostu shop i wybieramy sobie kodowanie. Jak widać, tego kodowania tutaj jest, jest sporo. Zalecane jest kodowanie w formacie U T F osiem M B cztery. To jest zresztą też domyślnie wybrana wartość już podczas dodawania. Dlaczego taka, a nie na przykład U T F osiem? U T F osiem M B cztery to jest unowocześniona wersja kodowania. Wersja U T F osiem była wykorzystywana w starszej wersji serwera MySQL. W nowszej wersji te algorytmy porównywania znaków i, i tekstu zostały usprawnione i zostały one uwzględnione właśnie w, w kodowaniu U T F osiem M B cztery. Teraz, co może oznaczać jeszcze ten Te, te dwa znaki C I. C I oznacza case insensitive, czyli w momencie, kiedy piszemy zapytanie S Q L-owe, nie będzie miało wpływu w, na przykład w warunku where podczas porównywania tekstu, jakimi literami, czy wielkimi, czy małymi będziemy zapisywać ten warunek. Także wybieramy sobie U T F osiem M B cztery General C I, nazwa shop i robimy utwórz. Baza danych została utworzona. To, co nam teraz zostało, to połączenie naszego sklepu, naszej aplikacji Laravela z tą bazą danych. Nie jest to trudne, wystarczy kilka kroków, już pokazuję, o co chodzi i jak to robić. Musimy wrócić do naszych kodów naszej aplikacji. Nasz Welcome Blade P H P możemy sobie zamknąć i to, co nas interesuje, to taki plik .env, kropka env. Możecie zauważyć, że jest plik env i env example. Env example będzie służył jako wzorzec do przechowywania konfiguracji i tego, jak one powinny wyglądać. Z racji tego, że plik env będzie przechowywał dane wrażliwe, takie jak dostępy do bazy danych, między innymi, albo na przykład dane do serwera pocztowego, ten plik nie może ujrzeć światła dziennego. Nikt nie może mieć do niego dostępu z zewnątrz jako osoba nieuprawniona, dlatego ten plik będzie chroniony. Teraz interesuje nas skonfigurowanie i połączenie tej bazy. Jesteśmy w tym pliku env i interesuje nas taka sekcja D B. Ona oznacza połączenie do właśnie serwera bazy danych. Z racji tego, że baza danych jest lokalna, podajemy adres I P lokalny sto dwadzieścia siedem zero zero jeden. Równie dobrze mógłby być, być tam wpisany po prostu localhost. Port możemy go sobie nawet podejrzeć tutaj, trzy trzy zero sześć w naszym xampie. Jeżeli byłby inny, to wtedy tutaj w tym pliku musi być to uwzględnione i musi być to, y, odpowiednio wpisane. Y, D B Database to jest nazwa naszej bazy. Ja taką bazę założyłem jako shop, więc taką wpisuję. Username to jest, y, w moim przypadku to jest root, w waszych przypadkach będzie to samo, jeżeli instalowaliście to, mm, bazę przez xamppa. Y, Ogólnie nie jest zalecane, aby konfigurować użytkownika roota właśnie w takim miejscu, w takiej aplikacji. Każda baza powinna mieć swojego dedykowanego użytkownika z dedykowanymi i uprawnieniami, ale z racji tego, że to jest y, instancja aplikacji lokalna, tylko my mamy do niej dostęp i tylko my na niej działamy, także spokojnie może to być root. No a to, że nie jest chroniony hasłem, to już w ogóle jest taki, e, troszkę antywzorzec, ale tak jak powiedziałem, działamy sobie lokalnie i nie ma problemu, żeby dostęp tutaj był bez hasła. Jeżeli, e, byłby to, byłaby to konfiguracja już na jakimś serwerze zdalnym i, i już aplikacja byłaby dostępna w internecie, niedopuszczalne jest to, aby użytkownik nie miał hasła do bazy danych i to hasło musi być. I nie, mo-, nie może to być root, musi być to dedykowany użytkownik, który ma odpowiednie uprawnienia.
U mnie zostawiamy taką konfigurację. Jedyne, co teraz trzeba zrobić, to załadować podstawowe tabele, które Laravel utworzy na samym początku. Jak to zrobić? Już pokazuję. W strukturze naszych kodów jest coś takiego jak sekcja database i tam jest katalog migrations. To są takie pliki, które poprzez kod P H P-owy umożliwiają zarządzanie bazą danych i wykonywanie tak naprawdę zapytań S Q L-owych i zarządzanie strukturą. W ten sposób możemy wersjonować bazę i dzięki temu mechanizmowi, mając na przykład dwa środowiska testowe i na przykład produkcyjne, nie musimy ręcznie wykonywać tych zapytań S Q L-owych na każdej bazie, tylko dzięki temu, że jest ten mechanizm właśnie wersjonowania i, i migracji, umożliwia to automatyczne wykonywanie tych zapytań zaraz po wdrożeniu nowej wersji. W ramach tego mechanizmu aktualnie mamy trzy pliki migracyjne, które utworzą trzy tabele: Users Table, Password Reset, Reset Table i Failed Jobs. To, co pozostaje nam do zrobienia, to wywołanie komendy artisanowej, która umożliwia uruchomienie tego mechanizmu migracji. Wygląda ono następująco: P H P artisan migrate. To, co tutaj widzimy, to jest informacja, że migracja udała się i zakończyła pozytywnie i zostały utworzone tabele w takim czasie, jak tutaj mamy w nawiasach podane. Teraz jedyne, co nam zostaje, to odświeżyć naszą bazę. I jak widzimy, utworzyły się trzy tabele związane z naszymi plikami i automatycznie dołożyła się tabela Migrations, która trzyma informacje o tym, jakie pliki i migracyjne zostały już wykonane, żeby przy następnym, przy następnej komendzie P H P artisan migrate nie wykonywać tego jeszcze raz i ponownie. W tym odcinku udało nam się połączyć w końcu naszą aplikację z bazą danych i dodatkowo przypisać jej domenę, pod którą jest uruchamiana i pod którą działa. Musimy pamiętać, że żeby nasza strona działała, musi być uruchomiony Apache i teraz już będzie musiał być uruchomiony serwer MySQL-a. Także te dwie rzeczy będą niezbędne do, do działania naszej aplikacji. To, czym zajmiemy się w przyszłym tygodniu, to jest omówienie struktury katalogów i plików. Powiem, co od czego jest i do czego służy, a oprócz tego zrobimy taką pierwszą prostą funkcjonalność z wyświetleniem informacji czy, czy jakiegoś prostego komunikatu na naszej stronie naszego sklepu. Widzimy się za tydzień. Cześć!